Trafił do psychiatryka, oświadczenie, wyciek nagrań. O, dobra, to okej.
Najgłośniejszych skandali obyczajowych w polskim internecie w ostatnim czasie, który nagrał czynności o charakterze zoologicznym wobec psa, za co został wyrzucony m.in. z Gromdy i wylała się na niego olbrzymia fala hejtu. Kilka dni temu na Instastory Psychotropa, czyli influencera, który zapoczątkował całą aferę, publikując nagranie, pojawił się screen z rozmowy z osobą podającą się za pracownika zakładu psychiatrycznego w Drewnicy, która poinformowała, że Mikołajów zjawił się u nich w celu przyjęcia go do zakładu, jednak spotkał się z odmową, po której udał się do Tworek. Ta sama osoba dodała, że według jej informacji Paweł pod wpływem alkoholu i narkotyków próbował się powiesić i ostatecznie został przyjęty właśnie do szpitala znajdującego się w dzielnicy Pruszkowa. We wtorek na mediach społecznościowych samego Popka ukazała się informacja będąca po części potwierdzeniem tych pogłosek. Oświadczenie za pośrednictwem konta byłego rapera firmy opublikowała partnerka Pawła Katarzyna Halecka, która
Powiem tylko tyle, no jak tylko wybuchła afera, to ja wam powiedziałem otwarcie, to nie był przytyk, hejt i tak dalej, tylko stwierdzenie faktu, że ten człowiek powinien się leczyć psychiatrycznie. Jemu narkotyki zrobiły siekę z mózgu i jedyne co trzeba byłoby zrobić, to zamknąć go w pizdu w zakładzie i niech go kurwa leczą. No i jak widać, tak zrobili. Ja nie mówiłem tego kurwa przekornie, czy że komuś próbować dopierdolić, autentycznie ten typ się kurwa do leczenia nadaje, wystarczy go posłuchać, on jest kurwa kompletnie odklejony aktualnie.
poinformowała, że frikowy zawodnik faktycznie znajduje się w tworkowskim szpitalu, w którym leczy się z choroby alkoholowej oraz uzależnienia od substancji innego typu. Kobieta zaapelowała również do opinii publicznej o pohamowanie nieco złych emocji i wstrzymanie się z ferowaniem wyroków wobec Popka, a także dodała, że wyciek nagrania sprzed wielu lat był skutkiem działań osób szukających poklasku oraz sensacji jego kosztem i okazał się dla niego bardzo bolesny,
TKF przesyła 2 zł 93 grosze. Stary, za ile sprzedasz numer telefonu do Paula 0605, ale najpierw chciałbym też się dowiedzieć, ile ma na wadze.
50 zł to sekret wagi najpierw, a potem przejdziemy do negocjacji.
a nawet niemal śmiertelny. Halecka zdecydowała się również na przeprosiny w kierunku wszystkich osób, które poczuły się urażone zachowaniem rapera oraz zapewniła, że nie ucieka on od konsekwencji swojego zachowania. Co więcej, kilka dni po wydaniu oświadczenia w internecie wyciekły nagrania jednego z pacjentów tworkowskiego szpitala, który, jak się okazało, został współlokatorem Popka na wydziale psychiatrycznym i postanowił opowiedzieć o tym, co go spotkało i po części to zrelacjonować.
Ty, patrz jaki zbieg okoliczności, mordo. Już się przeprowadziłem do Popka, Popek jest na spacerze, bo ja jeszcze nie mam zgody. Także
Ja pierdolę, chłop sobie w tle puścił piosenkę firmy i nagrywa Insta Stories z tego, że ma ten sam pokój co Popek w psychiatryku. Ja pierdolę! Ej, nie wiem dlaczego, ale tak z aparycji po paru słowach wydaje się niezmiernie inteligentnym gościem.
jesteśmy na jednej sali. Także co? Bierzemy piątkę, dwie i jedziemy. <laughs>
<laughs>
Ja to kurwa Popusiowi zazdroszczę. Leży sobie,
Jezu, chłop się leczył w zakładzie psychiatrycznym, a ten go nagrywa, jak śpi. To wygląda, jakby był zboczeńcem co najmniej.
odpoczywa. Problemów wiadro. Pewnie kurwa ze 3 wiadra takie jak moich problemów. I se leży i ma wyjebane.
O, widzicie, była mowa o autorytetach wśród influencerów. Ziomek w psychiatryku znalazł swój ten autorytet. Ziomek ma więcej problemów od niego, napierdala kutasem psa. Autorytet, patrzcie, jak ma wyjebane.
Ten to ma dobrze, non stop śpi. Co oni mu dają?
Ostatnia konferencja.
W ogóle chłop śpi, a ten mu w tle muzykę puszcza, słuchajcie tego.
Ten to ma dobrze, non stop śpi. Co oni mu dają?
Ostatnia.